Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj sernik na zimno z galaretką i owocami. Śmietankę doprowadzamy do wrzenia. Gdy już zacznie się gotować, ściągamy z ognia, dodajemy żelatyny i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia się żelatyny. Odstawiamy do wystudzenia. Boki formy wykładamy folią, aby łatwiej nam było później po stężeniu ciasta wyciągnąć z formy. Spód formy wykładamy biszkoptami. Powstałe małe dziurki, oczywiście biszkopty kroimy na małe kawałeczki. Masę serową z wiaderka miksujemy razem z cukrem i z cukrem wanilinowym. Następnie małymi porcjami dodajemy przestudzoną śmietankę. Nie może być zbyt gorąca, aby nam się ser nie zwarzył, ani też zbyt zimna, tężejąca, bo żelatyna będzie już tężała. Gotową masę wylewamy delikatnie na biszkopty. Odstawiamy do schłodzenia na minimum trzy godziny. Aby nam masa serowa dobrze stężała. Właśnie po to jest, aby nam ta folia, aby nam gdzieś pod brzegi nie podpłynęło i po prostu jak po stężeniu nie będzie ciasto takie poszarpane, jak będziemy wyciągać z formy. Na masę serową układamy dowolne owoce. Że jest sezon w pełni na truskawki, ja używam właśnie truskawek. Truskawki będę zalewać galaretką. Trzy galaretki rozpuściłam w około jednym litrze wody. Tężejącą galaretkę wylewam na owoce. Odstawiam do schłodzenia na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Jeżeli Wam się film spodobał, proszę o subskrypcję mojego kanału. Życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.